Wszystkie drogi dzisiaj prowadzą do Sierpca. Dzisiejsze spotkanie jest możliwe właśnie dzięki temu, że wygraliśmy w ubiegłym roku projekt w budżecie obywatelskim Mazowsza. I co ważne, Kroi Krojenko, tak.
Czyli Kroi Krojenko.
I co ważne, finalista siódmej edycji MasterChefa. No.
Państwo się z nami dzielą gulaszem i chlebem, to my się dzielimy dobrą energią, pozytywnymi emocjami. Witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
Oczywiście oprócz pęczaku mamy tutaj sporo, sporo warzyw, bo są ziemniaczki, papryka, cebulka, czosnek, seler, pietruszka, marchewka, brokuł będzie jeszcze, będzie kukurydza, także będzie naprawdę, naprawdę będzie bogato, no i pysznie.
Zaplanowany schab z dzika z buraczkami i podane z glazurowanymi, tak, i podane z kluseczkami śląskimi.
Jakie tutaj danie powstaje, które spróbuje Mateusz Krojenka?
Tak, tutaj u nas powstaje zupa grzybowa, jedyna w swoim rodzaju, ta zupa grzybowa.
Będą pierogi z babką ziemniaczaną i polane sosem śmietanowym.
Cóż to za placki?
Ziemniaczane, tradycyjne.
Czyli jest już gotowe. Wszystko wyszło, udało się.
<laughs> Cóż mogę powiedzieć? Idealnie.
Jeśli chodzi o danie konkursowe, to mamy pierogi z soczewicą zieloną, sosem pietruszkowym.
Polędwiczki ze szpinakiem, z serem feta oraz pomidorami suszonymi. Do tego będą pieczone z cukinii placuszki oraz sałatka z dzikich ziół.
Brzmi przepysznie. Pięknie. Tak, rosół.
Z domowym makaronem.
Rosół z kaczki z domowym makaronem i to jest danie konkursowe.
Tak, dokładnie.
Czyli idealnie na niedzielny obiad przy wspólnym stole.
Dokładnie, <laughs> zgadza się.
Powstaje karkówka w kapuście kiszonej.
Z czym będzie podana?
Ziemniaczki purę, pieczone. No i pieczone ziemniaczki.
Grochóweczkę. Otworzymy kociołek.
Nie, no to znaczy tradycyjne danie. Tradycyjne danie, o jak pachnie.
Bigos z miąskiem, jak również z marchewką z warzywami, suszone grzybki i to jest śliweczki, także to wszystko jest.
Rolada z cukinii z serkiem żółtym w środeczku zapiekana, natomiast do środeczka jest ogóreczek, koperek i serek, wszystko własnoręcznie z własnego ogródka.
Ja już się nie mogę doczekać, które koło gospodyń wiejskich albo Ochotnicza Straż Pożarna zwycięży podczas dzisiejszego konkursu kulinarnego.
Słuchaj, tutaj mam taką informację, KGW Syberianki w zeszłym roku wygrały ten konkurs, prawda? Kulinarny.
Tak.
Co to była za potrawa?
To był zraz z dzika, który był nadziewany cebulką przesmażoną, ogórkiem korniszonem.
No, najpierw pozdrowię pana Piotra, panią Basię, pana Marcina.
A dziękuję bardzo.
Wszystkich słuchaczy, co słuchają Radia 7, no kolegów z pracy, no i wszystkich znajomych.
I zapraszamy wszystkich tych, którzy już mają swój talerzyk. Można zasiąść. Smakuje.
Bardzo delikatne, nie jest mocno doprawione takie.
Warto było dzisiaj przyjechać do Sierpca?
No jak stąd jestem, to nie musiałem przyjeżdżać.
Dobrze, dobrze, dobrze doprawione i robotę robi też pieczony chleb.
Jakie No w końcu mówi się, że Sierpc to miasto ze smakiem.
Wyjątkowy bardzo.
Wstał i on tak jeszcze nie za bardzo wie, co by tu zjeść. Czy mleko, czy jednak skusić się na to danie.
Kasza i po prostu cukinia, wszystko co najlepsze i najzdrowsze. Naprawdę dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy, dzień dobry. Ale...
Rozwozinie 1-0. Malinowe Syberianki i malinowe usta.
10, 9, 8, 7, 6. Jest! Zwycięstwo!
Dziękuję bardzo.
Chodzi o trzecie miejsce, mamy dla KGW Rozwozin. Drugie miejsce zajęło Koło Gospodyń i Gospodarzy Wiejskich w Poliku. Ale oczywiście pierwsze miejsce może być tylko jedno. I tutaj w dzisiejszym konkursie zdobywa KGW w Lutocinie.
No, zajęłyśmy pierwsze miejsce, nie ukrywam, jesteśmy bardzo szczęśliwe z tego powodu. Tu dziewczyny wspierały bardzo, włożyłyśmy naprawdę bardzo dużo wysiłku w to danie i wiele serca, bo to chyba przez żołądek do serca, prawda? Więc
Bo przy wspólnym stole mogliśmy się bawić z mieszkańcami zarówno Sierpca, jak i kołami gospodyń wiejskich z całego regionu północnego Mazowsza. Miło mi z Wami współpracować i zapraszam co roku do Sierpca.
Ogólnie podsumowując, impreza była super. Cześć, trzymajcie się. Do zobaczenia!
Konkurs kulinarny za nami, koła gospodyń wiejskich jak zwykle nie zawiodły. Były duże emocje i była ogromna radość, a szczególnie tego koła, które wygrało nagrodę główną. Dziękujemy za udział wszystkim kołom i liczymy na to, że znów w przyszłym roku spotkamy się przy wspólnym stole.
Było też oczywiście bardzo, bardzo smacznie, za co bardzo dziękujemy. Masa spotkań z naszymi słuchaczami, masa spotkań, masa uścisków, uśmiechów, a o to nam właśnie chodziło, żeby się spotkać przy wspólnym stole. Projekt mógł zostać zrealizowany dzięki finansowaniu z budżetu obywatelskiego Mazowsza.
Zapraszamy do głosowania.
Tak, zapraszamy do głosowania na nasze projekty.
Do zobaczenia za rok.
Dziękujemy.